Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to jest właśnie ten przyjemny czas, w którym udostępniono nam nowy kod rabatowy do AFK Areny. Także, żeby może już nie przedłużać, standardowo wchodzimy w nasz awatar, następnie ustawienia, mamy tutaj wykrzyknik przy okazji, kod rabatowy, ja już sobie go przygotowałem jak zawsze. No i dzisiejszy kod rabatowy to 2NZZY8Y67V. Zostawiam ten kod na jakieś tam 15 sekund na ekranie. Przy okazji wspomnę, że kod rabatowy również będzie w opisie filmu, więc jeżeli ktoś sobie po prostu woli go skopiować, no to polecam zajrzeć do opisu filmu. A dzisiejszy kod rabatowy jest na... No tutaj niespodzianek nie będzie, bo będzie 1000 diamentów. Czyli taki standard, do którego ostatnio nas przyzwyczajono, prawda? No i tyle. W sumie i od razu może zapowiem, że dzisiaj w południe, no nie wiem jeszcze dokładnie o której, po 12 ukaże się list od twórców, czyli tak zwany Developer Update, w którym omówiono przede wszystkim ostatnią aktualizację i co zostanie wprowadzone. Że tak zespoileruję, będzie jedna nowa funkcja, rozgrywka w sumie, Mglista Dolina, no ale to już tego dowiecie się na liście od twórców z tego filmu, chyba że właśnie ktoś sobie samemu na Facebooku zobaczył. Także ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę Wam jak najlepszych summonów, jak najwięcej elit oczywiście. No i co, miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.